Cześć mordo. Słuchaj, no jestem właśnie po nagraniu od jednego do dwóch odcinków i zaraz będę je montował. Więc y, jak kurwa zobaczysz ten film i nie obejrzysz tych dwóch kolejnych, to ja pojadę do twojego domu, wypiję ci cały alkohol i nic kurwa po tobie nie zostanie, rozumiesz? Więc ja ci bardzo dobrze radzę, żeby obejrzeć te dwa kolejne filmy, bo wyszły po prostu wyśmienicie. Z pomocą oczywiście różnych yy, napojów wyskokowych, elektrolitów, witaminy C yy, oraz glutaminianu sodu, który jest dosyć ważny w diecie człowieka. Oczywiście do tego dochodzą białka, węglowodany, ale przede wszystkim nieważne co zjadłeś. Tak naprawdę to nie jest w ogóle ważne co zjadłeś. Ważne jest to, żebyś wszedł na mój film, kliknął, zostawił łapkę w górę, zostawił subskrypcję, jeśli możesz. Jeżeli nie możesz, to poproś kolegę, żeby zostawił. Dla mnie to będzie bardzo zachęcające, naprawdę. Bo mnie to... Ja nawet bym nie chciał, żeby to obejrzało dwadzieścia milionów ludzi. Ja bym chciał, żeby to obejrzało dziesięciu ludzi, którym to sprawi frajdę na przykład. Bo to, że ja robię z siebie idiotę w internecie, to jest jedna rzecz. Ja wiecie, niekoniecznie muszę, muszę taki być zawsze, nie? Ale prawda jest taka, że nagrywanie tego w, w takim tonie bardzo oczyszcza mnie. Ja zawsze tak się... Ja jestem zawsze taki na co dzień, taki opanowany, spokojny. A na tych filmach to jest taki moment, kiedy mogę, mogę drzeć po prostu tę swoją mordę i, i nie ma konsekwencji. Nie ma żadnych konsekwencji. Mogę mówić co chcę, mogę robić co chcę, mogę zachować jak totalny idiota. A wiesz czemu to robię? Bo mogę. Wreszcie tylko dlatego, że mogę. Tak po prostu. Bez żadnej tak kon- konkretnej przyczyny. Tylko dlatego, że mogę. I to jest piękne po prostu, mordo. Rób to, co możesz. Rób to, co chcesz. Nawet po kryjomu. Jeżeli coś ci sprawia frajdę, to to rób. Jeżeli ci coś nie sprawia frajdy, to tego kurwa nie rób. Nawet jeżeli będziesz miał z tego duże pieniądze na przykład. No po co rob- będziesz się męczył? Potem za dziesięć lat spojrzysz w lustro i powiesz, po co ja to kurwa robiłem? Dla tych pieniędzy? No pewnie, no wiesz, pieniądze są zawsze spoko, nie? Ale potem się obudzisz i pomyślisz, kurwa, mogłem zrobić tyle fajnych rzeczy. I już tego nie odzyskasz wtedy. To trzymaj się tam, w tej Polszy.